Jak się czujecie przed najważniejszą imprezą w karierze? Też po takim intensywnym czasie przygotowań, jaki mieliście, bo był też i turniej w Gstaad, i y, zgrupowanie zagraniczne. Jakie emocje wam towarzyszą? Jak się czujecie psychicznie i fizycznie?
Znaczy, myślę, że teraz jest wszystko w porządku. Na pewno był jakiś drobny niepokój, kiedy nam brakowało tej kwalifikacji olimpijskiej, chociaż wiedzieliśmy, że nas na nią stać. A teraz wydaje mi się, że już jest no, spokój. Byliśmy na igrzyskach. Ta impreza, nie wiem, przynajmniej dla mnie nie jest jakaś, uważam, wyjątkowa, pomimo tego, że jest co cztery lata. Myślę, że stać nas na medal i nie jest to nic wygórowanego. Pokazaliśmy w tym roku, że potrafimy dobrze grać w siatkówkę i w dużej mierze się będzie liczyła po prostu dyspozycja dnia. Tak jak poziom jest strasznie wyrównany na tych turniejach i, i, i no po prostu jak najlepiej się chcemy przygotować do każdego meczu. Zarówno już teraz o tym myślimy, jak i tam będziemy myśleć, prawda, przed samym graniem.
Bartku, a ty się też zgadzasz, że te Igrzyska Olimpijskie to nie jest aż tak wyjątkowa impreza?
No ja wydaje mi się, że jest wyjątkowa, bo jest raz na cztery lata, a teraz się zdarzyło, że raz na pięć. Także to nie jest e, codzienny turniej, na który latamy co tydzień, tylko z, no, otoczka jest inna, wszystko jest inne. My to tak naprawdę znamy z Rio. Wszyscy e, zna, zna, znamy z Rio i tak naprawdę wiemy, czego się możemy spodziewać, że tak, tak jak lecieliśmy do Rio, na pewno inaczej sobie wyobraża-, wyobrażaliśmy to, że będzie super, fajne pokoje i tak dalej, a tak naprawdę to, to jest tak wszystko zrobione masowo, że, że nie ma szans, żeby było e, fajnie, miło i przyjemnie i na to trzeba być przygotowanym. My na pewno już to mamy za sobą. Jesteśmy w, dobrej, w dobrym rytmie meczowym, w dobrej formie. Ostatnie turnieje fajnie, fajnie pograliśmy, na pewno z lekkim niedosytem, bo mieliśmy szansę w dwóch ostatnich turniejach wejść do strefy medalowej, ale mam nadzieję, że uda nam się to zrobić teraz w Tokio. Tak jak Piotrek powiedział, poziom jest wyrównany, bo jest piętnaście zespołów, które <laughs> mają szansę na medal, także na pewno nie będzie lekko, ale, ale mam nadzieję, że uda nam się spełnić te marzenia. Na dzień dzisiejszy musimy się skupić na pierwszym meczu, i, a dalej to zobaczymy, co będzie.
Grześku, dla ciebie to będą trzecie igrzyska. Czy emocje są takie same, czy już jakaś rutyna się wkrada?
No na pewno te w Londynie pierwsze były bardziej stresujące, ten, ta cała oprawa, e, ceremonia zaprzysiężenia i wylot. Teraz jakoś do tego inaczej podchodzę i mam na, myślę, że to doświadczenie też z tych poprzednich lat też zrobiło swoje i mam jeden cel, zagrać dobre spotkania, jadę tam walczyć o każdą piłkę, a jak to wszystko się potoczy, to już e, zobaczymy na boisku.
Michał, do ciebie pytanie trudne jak do debiutanta. Oceń proszę grupę, w jakiej przyjdzie wam rywalizować.
E, ciężko ocenić tak naprawdę, bo igrzyska rządzą się swoimi prawami. E, na igrzyska jadą same najlepsze pary, to nie można powiedzieć, że grupa będzie słaba, lekka. E, na pewno to będą e, trzy wyczerpujące mecze. Damy z siebie wszystko i mam nadzieję, że wygramy tą grupę.
Michał Bryl, Grzegorz Fijałek, to oczywiście zawodnicy, podobnie jak Bartosz Łosiak, Piotr Kantor, Maciej Bierwat, statystyk, Spirydon Karachalios, trener, Grzegorz Klimek, trener i Stefan Wyszyński, fizjoterapeuta.